Już.
Witam Państwa gorąco ze studia nagrań yy, Discovery Student. Yy, w drugim odcinku naszego programu Buduj z nami studentami, emitowanego już od dwóch lat. Yy, w dzisiejszym odcinku zajmujemy się materiałoznawstwem, czyli tak jak od roku już tamtego. Yy, podstawowym pojęciem, którym dzisiaj yy, się zajmiemy, jest wytrzymałość na zginanie yy, tej oto beleczki yy, bodajże z piaskowca wykopanego tam spod lasu. Występowanie tej belki jest troszeczkę niżej w lesie. Własność Skarbu Państwa. Yy, tak, przystąpmy może zatem yy, do działania. A jeszcze zapomniałem przedstawić, yy, to jest yy, Zbyszek, tak jak w ostatnim odcinku był z nami i dołączył do nas oczywiście brat Zbyszka, Michał, yy, też nasz yy, asystent, a ja jestem yy, Bogdan.
Dzień dobry.
Yy, tak.
Bogdanie, proszę przedstawić y, właściwości, wzór.
Bierzemy teraz yy, wzór. Wzór na yy, wytrzymałość yy, na zginanie, łącznie z definicją.
Definicję.
Definicja brzmi: yy, wytrzymałość na zginanie yy, jest to największe naprężenie, jakie wytrzymuje próbka badanego materiału podczas zginania do momentu jej całkowitego złamania. Tak, wzór. M równa się P razy L przez cztery, a wynik podajemy yy, newton razy metr. Yy, przystępujemy do badania. <clears throat> Najpierw musimy zmierzyć tą oto beleczkę. Yy, brat przytrzyma, nie ty. Chodź tu, brat. Michał. To jest Michał. Michał, ukłoń się. Dziękuję. Dobra, trzymaj belkę. Mierzymy belkę. Yy, a ty zapisuj dane. Nie zapisuj. Yy, mierzymy. To jest... Yy, to było tak. Yy, czterdzieści. Yy, B ma... Yy, ciężka sprawa, ale sześćdziesiąt trzy.
O.
I wysokość ma czterdzieści. Tak. Yy, zmierzyliśmy. Zmierzyliśmy, teraz ważymy. Yy, dociąż. Ale tylko jedną ręką.
dwieście sześćdziesiąt gram.
dwieście sześćdziesiąt gram. Dziękujemy.
Wyjebuję.
Yy, tak. Przystępujemy dalej do badania. Yy, proszę yy, podpiąć maszynę.
Yy, jest to, jest to nasza ściskarko, zgniatarka, wytrzymałka i wytrzymywałwyka też. I na tym y, oto y, urządzeniu połączonym y, z mobilnym y, komputerem pożyczonym z uniwersytetu y, zmierzymy y, odporność na ściskanie. Tam mamy wyniki. Trzeba troszeczkę zejść i co?
Zginę.
Na zginanie, oczywiście, że na zginanie. Tak. <clears throat> Przystępujemy do działania. Zmierz. Yy, musimy pierwsze... Yy, nie, mnie. Musimy yy, zmierzyć yy, rozstawę między tutaj yy, belką, tutaj, o, o, o. I ta rozstawa to... Ile? Yy, <laughs> tak, yy, wynik zapisujemy. I yy, proszę podejść yy, do automatu i odliczać yy, powolutku. I jak będzie, ty tu patrz, tu, stań sobie tu blisko. Michał cię zwolnię, chodź tu szybciej. Nie mamy czasu tyle. Nie rzucaj tym. Kucnij tu. Kucnij, dobra. Włączyłaś. Dobra, jest włączone. A ty, ja, ja ci powiem, żebyś włączyła, jak ona już będzie odlicza o, od trzech do jednego. Odliczaj.
Trzy, dwa, jeden.
Włącz! O! Yy, I mamy całkowite zniszczenie. Koleżanka wyciągnie pomiar. Tak. Yy, kurwa, dotknę się ładnie. Yy, na tym pomiarze yy, uzyskaliśmy yy, zginanie. Yy, proszę, tu parametry. Wyniki badań, data dzisiejsza, czas mamy godzinę szesnastą pięć. Siła, z którą działałem na tą próbkę, jest to trzy tysiące dwieście pięć newtonów. Wytrzymałość na ściskanie to jest jeden i dwadzieścia siedem, a czas obciążenia w sekundach podany to jest prawie sześć sekund. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego naszego odcinka i zapraszamy ponownie na następne. Dziękujemy.
Dziękujemy.